Przygotowałam dla Was czytania dla słonecznych, księżycowych i ascendentalnych przedstawicieli znaku. Zapraszam do słuchania, polubiania, do subskrypcji i dzielenia się treścią.
Strzelce, aż mnie oślepia blask waszego rozkładu. Jak się ruszę, to będę mniej widzieć niż z tej pozycji. Może być tak, że trudno wam się ruszyć. Nawet jak wydawałoby się to korzystne. Ale jak zmienicie pozycję, to mało będziecie widzieć. Trzeba poczekać. Tylko na co? I jak długo? Na coś będziecie musieli poczekać, ale coś na pewno do was przyjdzie. Przyjdzie do was informacja. Przyjdzie do was dużo informacji. Przyjdzie do was cała garść informacji. I już prawdopodobnie część do was przyszła. To jest tak jakby macie mocne karty u was na lato. I karty powtarzające się. Macie dwie dziesiątki mieczy. Jedną w pozycji prostej, drugą w pozycji odwróconej. I odwróconą kartę śmierci. Sądzę, że mogło dojść do jakiejś przemiany. Ktoś mógł dosłownie wyzionąć ducha, albo jakaś sprawa tak padła, jakby wyzionęła ducha. I ten duch niejako gdzieś na was pada, gdzieś was dotyka. To jeszcze nie odeszło, jeszcze jest, mimo że już, już nie ma.
Lubię tę kartę śmierci, bo to jest bardzo ładna i łagodna karta. Ona nie straszy. Ona pokazuje to, co jest kluczowe. Kluczowa jest przemiana, że gąsienica musi tak bardzo się zmienić, tak musi się przemienić, że jest nie do poznania, lecz potem staje się motylem. Ta przemiana może być wręcz oślepiająca, że aż człowiek zastanawia się, czy ma patrzeć w taki czy inny sposób na to, co się zmieniło, bo może można być tym zadziwionym. Można by zadziwiać się tym, jaka, jaka przemiana mogła zajść. Coś wyraźnie się skończyło. Coś dobiegło swojego kresu. A jeżeli nie dobiegło, to już powinno bardzo się zmienić. Powinien być już jakiś koniec, jakaś śmierć. Powinno wydarzyć się coś, co jest już bezpowrotne, ostateczne. Jeżeli coś nadal trwa, a powinno już umrzeć, bardzo się zmienić, wyglądać zupełnie inaczej, a jeszcze to się nie wydarzyło, to powinno. I pewnie prędzej czy później się wydarzy. I wtedy wzejdzie nowe słońce. Najpierw ono zajdzie, a potem wzejdzie nowe. Będzie nowy początek. A może już jest ten nowy początek. Może już doszło do jakiejś śmierci, do jakiegoś końca. I już nam ten motyl gdzieś usiłuje przygotowywać skrzydła do lotu.
Może być garść informacji, które będą jak, jak nagrobek. Mogą ostatecznie coś przebić. To miejsce przypomina mi takie amerykańskie, albo pokazywane w filmach, bo w Ameryce to ja nie byłam. Może kiedyś, choć bardzo mnie nie ciągnie akurat, ale, ale może. Yy, takie jak w filmach pokazuje się takie cmentarze wojskowe, gdzie są wszystko, wszystko jest tak jakby na jedno kopyto, tak samo wyglądają te wszystkie nagrobki. To jakby to była cała, cały rząd, kilka rzędów takich nagrobków. Jakby to było maksymalna ilość takich nagrobków, takich informacji. To przybija, ale w najbardziej łagodny sposób, jaki może. A wcześniej mogło być coś, co jeszcze wcześniej przybiło. To jest ciekawe, bo macie jednocześnie dziesiątkę mieczy w pozycji prostej i odwróconej. Jakbyś ktoś, jakby, no, jakby te miecze tak wbiły się, że potem jakby wyszły już na drugą stronę. Jakby coś przeszyło na wylot, żeby potem się wysunąć dalej. Jakby tu wchodziły w ciało, a jeszcze i przebijały je i tu już miały potem się znów wysunąć. To może być przeszywające. To może być ostateczne. I to jest pozytywne, że jak coś jest ostateczne, to już więcej nie może być. Jeżeli coś, jeśli dostał ktoś dziesięcioma mieczami, to to już jest maks. Już żaden kolejny miecz nie może zranić przy dziesiątce. To jest jakby pełnia informacji, pełnia zranienia. I to brzmi mocno, ale to, to nie jest tarot, w którym ślizgamy się po powierzchni. Tu wchodzimy w głębo- głęboko. Jak, jak te miecze, jak te informacje. To wlezie i wylezie. To przeszyje i przejdzie. Może być też tak, że kogoś tutaj um, mogła czekać jakaś operacja.
wymagająca wielu cięć. To może być dosłowna operacja taka medyczna albo coś, co wymagało dużej ilości informacji, jak, jak taka operacja wojskowa. To trzeba zaplanować, to trzeba wykonać, to trzeba zrobić, to trzeba to, to trzeba tamto, to trzeba siamto. I, i trzeba to mieć wszystko precyzyjnie. No jest cięcie, no jest. Jest tu i tu, musi być. Jedno i drugie w jakiś sposób jest ostateczne. Albo ma być ostateczne. Coś może trzeba wyciąć, przeciąć, odciąć. Ale to nie jest tylko trochę tutaj, to jest maks. To jest maks. I jest to bardzo ważne tutaj. To jest z jednej strony jest bardzo istotne. W centrum mamy śmierć, a poniżej mamy jeszcze dwie, dwie powiązane z odwróconą kartą śmierci. Mamy znów te same karty, ale już nie jedna pod drugą. Dwójka pentakli i dwójka pentakli. Odwrócona i w pozycji prostej. Część tematów macie podwójnych. I coś wynika podziału, wymaga podziału i rozdziału, a część może pozostać powiązane i może być dalej utrzymywane jako całość w niewielkim powiązaniu. I to jest związane z naszą odwróconą kartą śmierci w jednej strony, a z drugiej strony ze świeżym myśleniem giermka. To może dotyczyć jakichś spraw domowych czy um, miejsca zamieszkania. Wiecie co, ja czuję, że coś tu powinnam dorzucić do tego. Chciałabym się dowiedzieć, to mogą być różne sprawy, ale chciałabym się dowiedzieć, czego jeszcze, jakiegoś uściślenia jeszcze odnośnie tutaj tego giermka mieczy. To może dotyczyć też o, spraw uczuciowych, emocjonalnych, jakiejś młodości. Tutaj młodość jest kluczowa. Mamy jednego i drugiego, mamy dwóch giermków. Ale ważniejsze jest to, jaka jest myśl. Mimo że kwestie takiej wrażliwości uczuciowej są tu również.
Trzeba myśleć na świeżo. Świeże myślenie. Świe- postawa kogoś, kto jest zapalony do walki, ale jeszcze nie jest rycerzem. Jakby mm, ktoś chciał już wejść w ostrą dyskusję może, ale jeszcze musi poćwiczyć, jeszcze, jeszcze nie. I to może dotyczyć, to może dotyczyć zakochania, ale takiego yy, młodzieńczego, albo takiej po prostu uczuciowości. Może to dotyczyć kogoś, kto jest pod znaku ryb, albo jest taki rybi w swojej naturze. Może trochę nadwrażliwy. Raki też bywają nadwrażliwe, ale to sam rak to nie jest tylko to. Um, taka wrażliwość bardziej rybia na cały świat. Taka, która może się wydawać naiwna, ale tutaj, tutaj jest to bardziej takie młodzieńczo-idealistyczne. Ktoś taki jest, jest jakby dodatkowy do tego całego rozkładu, dodatkowym elementem, który pojawia się dopiero później. Ujawnia się dopiero później. Dopiero jak ktoś się zapyta. Albo jak zostanie wywołany do odpowiedzi w pewnym sensie. Można utrzymać to, co trzymane jest w chłodzie. Dwie podobne wartości. Można je utrzymać, stając na tle czegoś naturalnego. Czegoś, co wyrosło i rośnie samo z siebie w odpowiednim klimacie. Można patrzeć na patrzącego bezpośrednio i stanowczo, ale spokojnie, trzymając obie wartości. Raz pokazując, że jedna jest wyżej, a raz, że druga. Można tak trochę unosić je, raz jedną wyżej, raz drugą, będąc świadomym, że one są z sobą powiązane i cały czas są tak samo istotne.
Ale są też wartości, które trzeba rozdzielić. I to dotyczy bardziej czegoś, co jest zbudowane przez człowieka. Mniej naturalne, bardziej ludzkie, można by rzec. Ludzka konstrukcja. A tutaj natura, tutaj wzrost naturalny. Może bardziej ciało, a tu bardziej mur. Może potrzebny jest podział czegoś konkretnego, jak z betonu. A to, co jest wieloletnie, ale urosło niejako samoistnie, tylko gdy dostarczano odpowiednich składników, jak, jak, jak drzewo, może zostać razem. Coś może pozostać razem, a coś musi zostać rozdzielone. A właściwie to coś powinno już było wcześniej pozostać rozdzielone. Ale było jakieś takie przestępowanie z nogi na nogę. Jakby ktoś nie mógł się zdecydować. Jakby ktoś tańczył trochę nawet jak taki klaun. I trochę mogło to głupio wyglądać, że ktoś tak nie zachowuje się jak taki klaun z tymi wartościami. Ale konieczny jest rozdział. Bo albo on już był, ale albo jeszcze nie było, a już koniecznie powinien być. Bo to już jest śmieszne. To już nie jest wesołe, to, nie, to już nie jest zabawne, to nie jest nieśmieszne, to jest karykaturalne. Tu mamy powagę, tu mamy postawę, która nie jest postawą cyrkową. Na początku może być nam trudno na to wszystko patrzeć, ale po jakimś czasie będziemy mogli już spoglądać na to swobodniej. Nie będzie już, już, już tej przeszkody, która uniemożliwiała nam swobodne patrzenie. Może musimy się przyzwyczaić do jakiegoś nowego widoku, a może musi się zmienić oświetlenie, musi coś być inaczej naświetlone niż było. Może nie tak, nie tak ostro. Może trzeba by było Chcę wam jeszcze coś poradzić. Chcę wam poradzić jeszcze, co, czym powinniście się zająć latem. Jeszcze coś. Kochani, nowe myślenie, nowa myśl, nowa koncepcja. Na tym się skupcie. Proste myślenie. Świadomość. Ale świadomość, świadomość myślenia. Argument i cięcie. Wszystkiego dobrego wam życzę. Cześć, pa.